Dobra, jesteśmy, tylko przepraszam, że to, że musi, będziemy, to będzie ta droga, też przepraszam, ale niestety mnie wyrzuciło. I musiałem na chwilę, zdawał mi się telefon w tym momencie i musiałem podłączyć go i mnie wyrzucił, więc się zadało i mnie musiał i wyrzuciło mnie przypadkiem. No trudno, ale zdarza się, zdarza się i myślę, że będziemy teraz... Myślę, że będziemy teraz próbowali lepiej troszkę impostorem. Chcielibyśmy dzisiaj być bardzo impostorem. Chcemy być dzisiaj bardzo impostorem. Okej, no dobra, jedziemy. Impostorem chcemy być. Jest! Dobra, jesteśmy impostorami. Subcio. Oni chcieli chowanego, a my nie będziemy się chcieli bawić z nimi chowanego iks de. No, dziesięć sekund tylko. Okej, dobra, będziemy patrzeć, jak on robi skan. Aha, iks de wylazł. Oj, oj, oj. Ktoś zabił. Znaczy, ktoś nie zabił. Okej, to był Mara. Nie self. Nie self. Nie ja. Dobra, idziemy, mamy już wkurzyli. No przecież byliśmy chwilę impostorem iks de. Ja nie mogę zero dwa prędkość. Dobra, zamiast powiedzmy, żeby startowali, bo nie będzie. Dałem powiedzieć, startowali, bo nie chcę, nie będzie po co, żebyśmy nie czekali, aż połowa zawodników zaraz przyjdzie. Starczy nam pięć, no sześć mamy już, dobra. Sześciu zastartowali grę. Dobra. Proszę, kim będziemy? Impostorem chcemy być. Achievementem na jednego impostora, spoko. Jedziemy. O nie! Ale wizja mała, no nie! No muszę to wstawić. Mam jeszcze launchpada, nie. To niech się robi, ja tam nie będę cały czas. No!
X D. Chyba tam zaczęli. To może tu, tu też zaczęli, matko. Nie mówcie mi, że tu zaczęli, nie mogli tu. O matko, dołącz, please, please, dołączcie pięknie, kupostę, pięknie, palion jeden. Symcie, dobra, mamy już sześć osób na sześć, dobra, czyli tyle, ile można mieć już maksymalnie. Jest. Please impo, nie. Trzy kile i wygrał, impo, impostor wygrał. Ktoś tu jest tak żółty. Hmm, palion jeden wylazł X D. Łatwa była gierka, to więc to i tak, <laughs> jak to się to i tak nazywał. Dobra, jesteśmy znowu crewmate'ami i matko, to znowu crewmate. Ty, czy on jest impo? Jak nie, nie mogę, dobra, włazimy, bo w sumie nie. Idziemy na powrót, ale będzie dwóch impostorów. Dwóch, dobra, to siedem z dziewięciu, ale chyba już weszli. O nie, jemu to szybko takie jest. Prędkość zmniejsz X T. Dobra, też idę, bo to jest za duża prędkość, a my nie będziemy zbyt... No i zaczęli tu już na stówę. Nie, jeszcze są. No, to jest taka dobrze, dobra, powolna. Z krwią. Chyba zaczynajcie, please, zaczynajcie. Tacy. Czarny.
Nie wiem, dobra, ja nie idę, bo... Palion, a i zaczęli grę niestety. Player jakiś, a zaczęli grę, dobra. Śnieg, dobra jest. Salam alaikum. Salam alaikum. Dobra, tym. Mhm, czyli dobra, nie, yy, ta karta nie. Jezu, jak ja mam problemy z nim. I ty, da, Dawidos, Jezus, co on robi? Dobra. Sabotaż był, dobra, musimy iść, czekać, prawda? Salam alaikum. Głosu X D. Dwie osoby głosowały X D. Nie wiem, czemu głosowali na mnie. Nie impostor. Ja głosowałem na C. No, no dobra, no. C, no dobra, idziemy, bo communication sabotaż jest. No ja idę tu, bo mi to tam.
Kurna. <laughs> Wyrobić X i każdy by pomyślał, że ja impostor, ja nie mogę. Hello X, hello darkness, my old friend. Nawet tu nie pokazuje, hej. Wszyscy tu poszli. What the son, what? A cyjan jakby po prostu nic tu nie było, X D. Ja nie wierzę, po prostu nie wierzę. On przeszedł obok tego ciała, jakby nic nie było tu. Baranie trzy. Dwa i pół, kurczę, o nie. Dobra. Jeśli teraz, nie, dobra, zobaczymy tę rundkę. Powinniśmy jeszcze, bo zagramy jeszcze dwie rundki i będzie koniec odcinka. Dobra, okej, dobra, idziemy do reaktorka, no, bo zawsze chcemy, nie chcemy nam się robić tej karty w adminie dwunastka. Kurde, po co? No kto zabił? Nie no, po co? Miał, miałem przez Salamanejkę. Patrzeć taski. Bo tutaj jeszcze... O matko. Nie poszli grać, wiadomo. Chris też poszli matę. Poszli grać nas. No poszli grać.
Poszli grać. Wiedziałem. O mnie poszli grać. Dobrze. Siema pompka, siema. Sama Nike. Startujcie gierkę. Super, wiecie, okej, mamy. Jest gierka, więc super. Mam nadzieję, oby byśmy byli impostorkami jeszcze chociaż jeden raz. Nie będziemy jednak. No bo zobaczymy, to nas, jak to w następnej rundzie będziemy najwyżej impostorami. Czekam, aż tu się skończy ten tasek, że będzie się, skończy się. Oj, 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 dużo mam tych tasków, dużo. Dużo mam tych tasków. No, ja się już boję tego czerwonego, ja już się go boję, X D, bo podejrzanie wygląda, powiem wam. No pomóżcie, please, cholera. Co ty tu szukasz? Aj, aj, aj. Sabotaż usunął i... Jak? Jak on tak szybko?
Self-report. X D. On szedł ze mną, więc to nie mógł być on, chyba że przeszedł jakoś, nie wiem. On poszedł ze mną. Pik. Cześć. Widziałem. Widziałem, jak zgasił światło. Nie będziemy go wyrzucać. Dobra. Piotrek Wylas X D. Kurwa, ja głosować nie mogę X D. Dobra. Mm. Dobra, nie mogę, kurczę, zagłosować. Ja nie wierzę. Nie wiem, co się dzieje, że nie mogę zagłosować X D. Dobra, kurde, nie mogę zagłosować X D, bo wyłowę z tej gierki i tyle. Okej, idziemy tu. Bo niby jakaś speed jest na jeden. Dobra, może być X D. Aha, wy, e, jakiś error był X D. Dobra, zaczęli grać. Zaczęli grać, tak. Zaczęli grać, nie, nie mogę wtedy, bo... Dobra, to już będzie ostatnia gierka i byśmy no nakończyli odcinek, tylko chciałbym, żeby w tej ostatniej gierce był, był, chciałbym być impostorem, ale raczej nie będę impostorem. Wiedziałem, no trudno. Moja ostatnia gierka jednak jako, jako crewmate, trudno, musimy niestety się pogodzić.
Pa, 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 pa. Co? Mam tylko dwa taski, hello. No nie, bo mam ich do sto. I ty pa, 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 jaki typ, jaki typ, jaki podejrzany. Ależ ma podejrzenie. Masz zrobić skana? Nie wiem, bo skankę jest. Dobra, jedziemy, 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 ja nie mogę. Nie wiem, już myślałam, że zabiję Kej. What the? Sun wasn't. Sun wasn't. A, to tam nikt nie pilnuje. Zgłosimy to. Orange Vented. Ja nie wiem, jakimiś typami. Nie była, żeby jakieś tu typy nie z tej krainy są. Okej, no ma debil. No ma chociaż jakiegoś... No dobra. Start, startuj tą gierkę. Widzisz, kurna, że jak się nie startujesz, to już uważam ci. Dobra, dobra. Please, chociaż tu niech się w końcu zacznie gierka, jest to dobra. Dobra, jest. I please, impostorem chcę być. Chcę być impostorem. To już ostatnia gierka to jest, chcę być impo, impo, chcę być. Please, please, pozwólcie mi być impostorem, proszę, Among Us, kocham, lubię cię. Trudno. A, to byłoby w sumie na tyle z tego odcineczka. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A w kolejnym odcinku, jeżeli by ktoś bardzo chciał, może mi chętnie napisać w komentarzach, że jakby ktoś chciał na przykład zagrać, to może, to może napisać mi w komentarzu, jakby chciał ktoś zagrać ze mną. A teraz dzięki za oglądanie i, cze- i cześć!